Save me from tears, I'll give it to someone special.
Cześć, witajcie w siedemnastym dniu MikołAIowego Kalendarza Adwentowego. E, Dziś, zgodnie z Waszymi sugestiami w komentarzach, e, skupimy się tylko na jednej aplikacji i to właśnie tę aplikację odkryjemy i zobaczymy, jak z niej korzystać. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie sugestie i dalej zachęcam do udostępniania, lajkowania i subskrybowania kanału na YouTubie. E, Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Aplikacja, którą dzisiaj wspólnie odkryjemy i przetestujemy, nazywa się Napkin kropka A I. Po zalogowaniu się, po założeniu darmowego konta, e, Waszym oczom ukaże się taki oto pulpit, na którym w zasadzie nie ma nic oprócz jednego przycisku New Napkin. I to właśnie ten przycisk klikamy, żeby rozpocząć pracę. No i pojawią się dwie opcje. Pierwsza opcja to jest Draft with A I, a druga Blank Napkin. I w zależności od tego, czy chcemy pracować, e, czy, czy chcemy wykorzystać sztuczną inteligencję, mm, do pracy, no to klika, wybieramy pierwszą opcję, a jeżeli chcemy zacząć od zera samodzielnie, no to wybieramy tę drugą. My oczywiście chcemy, y, wesprzeć się sztuczną inteligencją, a zatem wybieramy tę pierwszą. W drugim kroku musimy opisać, mm, na jaki temat chcemy stworzyć notatkę tekstowo-graficzną. W moim przypadku chciałbym stworzyć notatkę, która pomoże mi na lekcji wychowawczej, żeby pogadać z uczniami, uczennicami na temat myślenia krytycznego, a zatem dokładnie takie hasło wpisuję: dziesięć sposobów, sposobów rozwijania myślenia krytycznego przez uczniów i uczennice. No i teraz, y, jeżeli jestem już gotowy, mój prompt jest wpisany, to klikam, y, kontynuuj. No i teraz przez kolejne kilka sekund, y, stworzy się taki rodzaj dokumentu tekstowego, y, na pierwszy rzut oka trochę nudny, taki standardowy. No i zgodnie z moim poleceniem, y, pojawi się tutaj właśnie dziesięć, y, sposobów na to, w jaki sposób uczniowie i uczennice mogą, roz-, em, mogą rozwijać swoje myślenie krytyczne. No ale tak naprawdę, y, to, mm, to pisanie tekstu nie jest, e, główną mocą, główną siłą tego narzędzia, no bo to jest dokładnie to, co moglibyśmy zrobić, e, w czacie G P T, czy chociażby w Canvie za pomocą, em, magicznego tekstu. My natomiast, jak przyjrzymy się bliżej, em, temu, co tu widzimy, to, e, zauważycie, że w momencie, kiedy ja najadę na tekst, to pojawi się taki piorunek i on się, zobaczcie, pojawia wszędzie, w każdym, e, paragrafie. No i właśnie to ten piorunek kryje za sobą, mm, kryje za sobą narzędzie A I, które my wykorzystamy. Ale na początek zaznaczę cały tekst. Jak zaznaczę cały tekst, no to ten piorunek, zobaczcie, dotyczy już całego tekstu, a nie tylko tego wybranego paragrafu. No i co ten piorunek potrafi? Jak go wybierzemy, to teraz sztuczna inteligencja analizuje ten tekst i zaproponuje nam y, formę notatki graficznej, o którą będziemy mogli ten tekst uzupełnić. I ja na początku wybrałem cały tekst po to, aby stworzyć takie podsumowanie za pomocą diagramu lub grafiki. No i teraz zobaczcie, jak zjedziemy na dół, no to mamy propozycję diagramu, które dotyczy myślenia krytycznego wśród uczniów i uczennic. No i ten pierwszy zaproponowany jest taki mało interesujący, mało dokładny. No i teraz zobaczcie, tu po lewej stronie mamy propozycję innych diagramów, które dokładnie ten tekst, tego tekstu dotyczą i dotykają. I po przejrzeniu, zobaczcie, ile tego jest. Mi chyba najbardziej podoba się ta żarówkowa wersja i zatem ją wybieram. No i następnie zobaczcie, możemy jeszcze sobie dostosować styl, to znaczy wybrać styl. One się różnią trochę kreską, trochę kolorystyką. Mi podoba się ta wersja, gdzie mamy taką formę notatki trochę jakby robioną ręcznie. No i zobaczcie, nasz tekst został uzupełniony o notatkę graficzną. Ta notatka graficzna, oczywiście możemy sobie ją przesunąć, możemy sobie tutaj to pole troszeczkę powiększyć. No i oczywiście możemy wszystko tutaj wyedytować. Jak klikniecie pole tekstowe, no to następnie, zobaczcie, możemy zmienić czcionkę, grubość, kolor, w zasadzie wszystko. Pojawia się też piorunek z, sugest- piorunek z sugestiami po to, żeby zmienić, zobaczcie, tę ikonkę, która tu się pojawia. Czyli te ikonki też są modyfikowalne i istnieje także możliwość pobrania tego diagramu, tego szablonu, klikając tutaj tę strzałeczkę w prawym górnym rogu. Mogę teraz tę żarówkę pobrać w trzech różnych formatach, w P D F-ie, S V G i obrazkowym, czyli P N G. Wystarczy kliknąć download i ten obrazek zapisze się na waszym dysku. Ponadto możemy teraz podjechać troszkę wyżej i spróbować całą tę notatkę, paragraf po paragrafie, uzupełnić o kolejne, kolejne diagramy. No i teraz zobaczcie, wystarczy, że skupię się na pierwszym paragrafie dotyczącym zadawania pytań. Kliknę piorunek, no i znowu sztuczna inteligencja coś mi tutaj ciekawego zaproponuje. No i teraz mamy kolejne, zobaczcie, wersje.
No i teraz, żeby może nie było nudno, no to ja wybiorę sobie o taki cykl zadawania pytań. Dobiorę notatkę, która kolorystycznie i formą odpowiada. O, na przykład ta. Teraz przejdę dalej do na przykład dyskusji grupowej. Znowu piorunek, analiza szybka przez sztuczną inteligencję. No i za chwilę zobaczcie, no na przykład ta pierwsza mi się podoba. Wybieram sobie format, który mi odpowiada, tak jak poprzednio i mamy to. Każdą z tych, każdy z tych, z tych notatek graficznych mogę oczywiście pobrać, tak jak już wspomniałem. No i dzięki temu, gdybym kontynuował teraz z każdym punktem, no to zobaczcie, powstaje nam taka naprawdę ładna notatka, którą następnie możemy wyświetlić na, w trakcie lekcji, albo wydrukować, albo podzielić się z nią z uczniami i uczennicami. Następnie, jak klikniecie sobie, zobaczcie tutaj na jakby tytuł tego, tej części, to pojawia się znak zapytania, no i możemy sobie, o, zobaczcie, wybrać ikonkę, która dodatkowo nam tu ozdobi ten, ten tytuł. Idę do analizy przypadków. Zobaczcie, mamy jakieś sugestie, no niech to będzie taka ikonka i tak dalej. Ponadto na samym dole macie jeszcze cztery inne opcje. Możecie wzbogacić waszą notatkę o własny obraz, klikając Image i wtedy wrzucamy sobie coś z komputera. Możemy także, zobaczcie, kliknąć długopis i własnoręcznie coś narysować. Jeżeli lubicie sketchnotki, no to myślę, że to jest idealne dla Was, zwłaszcza jak macie tablet graficzny i też zobaczcie, że tu są takie opcje, że te linie, może na przykład jak chciałbym zrobić równą linię, no to o, samodzielnie tutaj sztuczna inteligencja podpowiada, co to może być za kształt. Możemy to oczywiście zmienić. No w tym przypadku będzie na pewno sztucznej inteligencji trochę trudniej, no ale może na przykład te linie nam wygładzić. Możemy je oczywiście dalej sobie wyedytować. Także zobaczcie, jak ciekawą opcję tutaj mamy, jeżeli chodzi o to piórko. Mamy oczywiście też możliwość podpisania czegoś, czyli po prostu wrzucenia tekstu. No i możemy tutaj wpisać cokolwiek. Myślenie krytyczne. No i zobaczcie, że tutaj znowu możemy sobie dodać ikonkę. O. No i oczywiście możemy też to wszystko pozmieniać. No i ostatnia to ta lupka. No i tu pod tą lupką kryją się ikonki. Wyszukiwarka ikonek. Jeżeli wpiszę mózg, albo może brain, wpiszę po angielsku, no to zobaczcie, mamy możliwość wyboru ikonki.
Możemy ją trochę powiększyć, trochę pomniejszyć, czyli ta lupka tutaj to y, taka wyszukiwarka ikon. Y, oczywiście, jak skończymy, no to możemy się podzielić naszą notatką i możemy ją wysłać za pomocą linku. Y, możemy tutaj dodać też osobę, żeby edytowała, a zatem możemy spokojnie na lekcjach wykorzystać tę aplikację z dzieciakami, żeby mm, współpracowały nad jednym dokumentem. Po kliknięciu tu ustawień znajdziecie tutaj dodatkowe opcje i przede wszystkim po skończonej pracy wasza notatka znajduje się w bibliotece, zobaczcie, i tutaj wszystkie wasze notatki możecie odnaleźć. Jeżeli chodzi natomiast o darmową wersję, to takich notatek możecie przechowywać trzy i niestety w tej darmowej wersji, jeżeli chcielibyście stworzyć czwartą czy piątą notatkę, no to którąś ze swoich notatek musicie wtedy usunąć. Zachęcam Was do tego, żebyście w komentarzach dali i dały znać, co sądzicie o tej aplikacji i dajcie też w komentarzach znać, czy widzicie zastosowanie jej w edukacji i na Waszych lekcjach. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Za nami aplikacja Napkin kropka A I. Minął dzień siedemnasty. Już teraz zapraszam Was na jutro, czyli dzień osiemnasty, gdzie także dla Was przygotuję szybką instrukcję z korzy-, z wykorzystania jednej aplikacji opartej o sztuczną inteligencję, którą będziecie mogli i mogły wykorzystać na swoich lekcjach. Zachęcam do udostępniania, lajkowania, komentowania i dzielenia się informacją zwrotną na temat dzisiejszego odcinka. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro.
From tears, I'll give it to someone special.